Dzień dobry kochani. Przychodzę dzisiaj do Was z nagraniem o zbliżającej się pełni w byku z zaćmieniem księżyca. Um, myślałam, że uda mi się przyjść tutaj do Was z nagraniem wcześniej, ale się rozchorowałam i od piątku praktycznie w ogóle nie słyszałam, ponieważ zachorowałam na zapalenie zatok um, i to był pewnego rodzaju proces, który się we mnie uruchomił, pewnego rodzaju uzdrowienie, pewnego rodzaju odreagowanie, bym powiedziała, które było potrzebne. E, także absolutnie w ogóle z tym nie walczyłam, ale zastanawiałam się, czy w ogóle uda mi się pojawić z nagraniem o pełni, zanim ta pełnia nastanie. E, czy uda mi się pojawić tutaj do soboty, e, ale jest środa, kiedy, kiedy nagrywam, wieczór, ponieważ to jest doskonały czas na nurkowanie w przestrzeń zaćmienia Księżyca i pełni na osi Byk-Skorpion w czasie sezonu Skorpiona, mało wygodnego sezonu, który może wzbudzać dużo kontrowersji, tym bardziej, że aktualnie mamy w tym Skorpionie zarówno Słońce, jak i Merkurego i jeszcze Marsa, który w Skorpionie jest raz na dwa lata. Także intensywnie, być może niewygodnie. Jest to sezon, w którym jesteśmy zapraszani do tego, żeby zwijać się do wewnątrz, żeby nurkować do wewnątrz, żeby spotkać się z naszymi blokadami, żeby spotkać się z naszymi traumami, żeby spotkać się z naszym bólem i cierpieniem, co nie jest wygodne, ale Skorpion daje nam przestrzeń, ażeby poprzez to spotkanie doświadczać transformacji, która ma na celu mm, zasilenie nas, połączenie się w pewien sposób ze swoją mocą, wzrost swojej mocy. I, i tego wzrostu swojej mocy i, i tego połączenia ze swoją mocą możemy najbardziej doświadczyć właśnie poprzez spotkanie z naszym bólem i cierpieniem. Więc nie jest to wygodny czas, ale cała aura, <laughs> bym powiedziała, świata zewnętrznego sprzyja temu wewnętrznemu nurkowaniu. Jesteśmy cykliczni, natura jest cykliczna i ja się bardzo cieszę, że żyję, mieszkam w tej części świata, gdzie przychodzi w sezonie Skorpiona wcześniej noc.
Po to, żeby móc właśnie um, nurkować do wnętrza, żeby w pewien sposób wycofać się ze świata zewnętrznego, żeby być, żeby być bardziej w sobie, żeby móc spotykać się z tym, czego się boję, żeby móc spotykać się z moimi najgłębszymi tęsknotami, z moimi najgłębszymi pragnieniami, um, żeby móc się z nimi spotkać. Pomimo niewygody. Nie chcę um, wypierać żadnej części siebie. Obiecałam sobie to y, kilka lat temu, kiedy byłam w największym kryzysie mojego życia, że już nigdy więcej siebie nie odtrącę, nie odrzucę, że um, nie będę umniejszała swojemu cierpieniu, że jeśli się pojawia, to pójdę się z nim spotkać. I, i staram się tego trzymać. Ale wracając do samego tematu pełni, pełnia w byku, czyli pełnia, czyli w ogóle opozycja świateł, księżyc w byku, słońce po przeciwnej stronie w skorpionie, jak już powiedziałam wcześniej. Pełnia jest równoważeniem dwóch przeciwnych archetypów, dwóch archetypów, które mówią o czym innym, ale dotykają tego samego tematu. Um, jeden, jeden archetyp w pewien sposób e, równoważy ten drugi. Są one dla siebie niczym dźwignia, czyli e, to, co wydarza się w tym jednym archetypie, oddziałuje na ten drugi archetyp. I byk, e, może inaczej, słońce to jest nasza potrzeba wyrażania się, to jest nasze ja, nasza świadomość. Księżyc to jest nasza podświadomość, to jest nasza potrzeba bezpieczeństwa emocjonalnego. To jest nasza ta część reaktywna, automatyczna. I um, ten księżyc w byku jest o potrzebie doświadczania bezpieczeństwa cielesnego, bezpieczeństwa materialnego, bezpieczeństwa tu w świecie zewnętrznym, w przestrzeni materialnej. To jest potrzeba zaopiekowania tego, co jest dla mnie cenne, tego, co jest dla mnie wartościowe, tego, co posiadam. To jest też potrzeba dostrzegania w sobie wartości, um, swoich wewnętrznych zasobów. Byk jest o, o ciele, o e, smakowaniu życia, o przyjemnościach, o odpoczynku, o um, tworzeniu sobie Pewnego rodzaju przestrzeni, w której mogę się czuć spokojna, w której mogę się czuć komfortowo, w której mogę czuć to zaopiekowanie i bezpieczeństwo na poziomie materii. Natomiast skorpion po drugiej stronie um, mówi, że jest coś więcej, że jest ważny nie tylko ten komfort świata zewnętrznego, że jest nie tylko przyjemność, że jest nie tylko ciało, ale że jest też i nieprzyjemność, że jest też niewygoda, że jest też nasz cień, że jest też ból i cierpienie, że jest cały nasz wewnętrzny świat. I to jest w pewien sposób bardzo mocno powiązane dla mnie z mitologiczną historią o tym, jak Persefona została porwana przez Hadesa. Persefona to była ta bogini, to była córka Demeter, która mm, przedstawiała beztroskę, która przedstawiała e, kontakt z naturą, która hasała boso po łąkach, e, był, była radosna, <laughs> nie przejmowała się jakimiś, nie miała jakichś większych zmartwień. Reprezentowała to bogactwo świata zewnętrznego i została porwana przez, przez Hadesa, przez um, władcę Królestwa Podziemnego e, i została później jego małżonką, przez co na całym Olimpie Hades wraz z Persefoną e, byli najbogatszym małżeństwem, dlatego że um, reprezentowali zarówno to bogactwo świata zewnętrznego, jak i bogactwo świata wewnętrznego. I to jest właśnie o tej polaryzacji dwóch światów. Skorpion zaprasza nas do nurkowania do naszego cienia, do nurkowania do naszego podziemia, po to, żebyśmy mogli zobaczyć to całe nasze wewnętrzne bogactwo. To, że nasze bogactwo świata zewnętrznego jest w pewien sposób odbiciem tego bogactwa wewnątrz. A słońce jest tutaj o potrzebie zobaczenia, co jest wewnątrz mnie, jakie, mm, jakie mam w sobie ukryte wzorce, ukryte mechanizmy, które, w oparciu o które mogę e, działać w świecie zewnętrznym, w oparciu o które mogę e, Mam pewnego rodzaju założenia na temat tej rzeczywistości zewnętrznej, tak? Czyli co jest we mnie, jakie emocje, co doświadczam w środku, jaki ból, jakie cierpienie, jakie lęki, jakie najgłębsze pragnienia um, są w moim wnętrzu. Słońce przebywające w znaku Skorpiona daje nam szansę zobaczyć to, rozświetla tą przestrzeń, tak? Rzuca na, na te podziemie światło. To jest tak, jakbyśmy zeszli do piwnicy z latarką i poświecili, co ja tu w ogóle mam w tym moim wnętrzu. I jeżeli i, i co takiego wydarza się w moim świecie zewnętrznym, co jest odbiciem tego mojego wewnętrznego świata. Energia całej tej pełni, w trakcie której mamy zasilone żywioły wody i, i ziemi, są o potrzebie właśnie wejrzenia do wewnątrz, dlatego że woda i ziemia to jest energia kobieca, to jest energia yin, czyli jest właśnie o potrzebie zanurkowania do wewnątrz, zanurzenia się, zatrzymania, w pewien sposób wycofania, spojrzenia z dystansu, jak wygląda moja rzeczywistość, jakie są we mnie wzorce, jakie są we mnie mechanizmy, jaki jest we mnie ból. Skorpion jest też o tym, że wspólnie mamy więcej, dlatego że w byku, nie powiedziałam o tym, że byk to jest też ta moja przestrzeń, moje terytorium, moje ciało, moje granice, to, co jest wartościowe dla mnie, to, co jest cenne dla mnie, co mam ja. A po drugiej stronie Skorpion mówi, mówi o tym, że e, wspólnie mamy więcej zasobów i nie chodzi tylko o zasoby materialne, ale też i o umiejętności, o, mm, o łączenie wszelkich zasobów. To też jest o różnych spółkach, e, o różnych instytucjach, od których w jakiś sposób jesteśmy zależni, które są większe od nas. Jest o tym łączeniu, łączeniu zasobów, że wspólnie mamy więcej i to jest dobry czas na to, ażeby zobaczyć, co jest moje, a co jest nasze, co mam z kim, z kimś, co dzielę z kimś, co mnie łączy z kimś. W Skorpionie nie ma granic, to jest stała woda. Nie ma tu w ogóle granic, tu możemy penetrować nasze podziemne korytarze bez końca. Możemy zanurzać się w ból i cierpienie bez końca. Możemy jątrzyć się w żółci, nienawiści względem zranień, pod, pod wpływem zranień bez końca. E, dlatego po przeciwnej stronie byk przypomina nam o tym, że mamy swoje granice, że mamy swoje ciało, które ma też swoją pojemność. Um, a jeśli jesteśmy za bardzo w przestrzeni byka, w świecie materialnym, w gromadzeniu bogactwa zewnętrznego, jesteśmy zapraszani do skorpiona po to, żeby zobaczyć, co jest w naszym wewnętrznym świecie, tak? Więc to jest zawsze o równoważeniu. Um, ale sezon skorpiona zaprasza nas do, do, do nurkowania, do, do, naszego, do naszego podziemnego świata. Um, to też jest taka energia przyciągania w pewien sposób kryzysu, e, dlatego że właśnie w trakcie kryzysu, w trakcie spotkania z tym, co trudne, um, kiedy jesteśmy trochę na pograniczu życia i śmierci, bo o tym jest skorpion, możemy najbardziej doświadczyć pragnienia życia. E, więc też w tym czasie sezonu skorpiona tu się, to się mieli. Tu się mieli, tu pojawiają się różne kryzysowe sytuacje, z którymi my się potrzebujemy skonfrontować, um, po to, żeby móc dotknąć swojej mocy. Okej, no i ta pełnia jest z zaćmieniem księżyca. Z częściowym zaćmieniem księżyca, dlatego że pełnia jest na osi byk-skorpion. Zaćmienie jest wtedy, kiedy pełnia, zaćmienie księżyca jest wtedy, kiedy pełnia wydarza się w pobliżu osi węzłów księżycowych. Węzły księżycowe mamy na osi baran, waga, tak, a pełnia byk, skorpion, więc jest to częściowe zaćmienie księżyca, ponieważ ta pełnia nie odbywa się w tych samych archetypach, co, co węzły księżycowe, ale nie chcę tutaj bardzo wdawać się w szczegóły, ponieważ przy potrzebie zrozumienia czy poczucia energii tej pełni nie jest to aż takie istotne. Jest to po prostu częściowe zaćmienie. Ale chodzi o to, że W zaćmieniu w ogóle węzły księżycowe pokazują nam, od czego warto, żebyśmy odeszli, a ku czemu warto, żebyśmy zmierzali, tak? I ten południowy węzeł księżycowy jest w wadze, o czym nagrałam bardzo dużo, mówiłam przy poprzednim nagraniu o nowiu w wadze, jaki miało miejsce, jaki, jaki miał miejsce um, dwa tygodnie temu, czternastego października. I teraz potrzebujemy iść do archetypu barana, który jest o naszym ja, o naszym jednostkowym, autonomicznym, indywidualnym ja, o naszych pragnieniach, o naszych potrzebach. I księżyc w byku, który mówi, który jest o potrzebie zobaczenia, czego ja potrzebuję do tego, żeby się czuć bezpiecznie, co jest dla mnie wartościowe, na tyle wartościowe, że daje mi poczucie spokoju, że daje mi poczucie wydechu, że daje mi poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego, że daje mi poczucie, um, zabrakło mi słowa, miałam na końcu języka, um, że daje mi takie poczucie szczęścia, e, co jest, czego ja potrzebuję w tej swojej przestrzeni, tak? Co jest właśnie dla mnie cenne. I to nie chodzi tylko o materię, co jest cenne we mnie, co ja w ogóle cenię w życiu, czego potrzebuję więcej w moim życiu, mm, z tego, co jest dla mnie cenne. I po drugiej stronie um, to słońce w Skorpionie, tak jak już mówiłam, Skorpion jako ten archetyp, który mówi o wspólnych zasobach, o wspólnych, o wspólnocie. Ta pełnia z zaćmieniem zaprasza nas do tego, żebyśmy zobaczyli, e, czy, czy pamiętamy o tym, że jesteśmy samowystarczalni, że jesteśmy niezależni, że mogę zaopiekować się sobą. Czy ja pamiętam, że potrafię się sobą zaopiekować, czy potrafię się sobą zaopiekować. Bo też kiedy jesteśmy w sezonie Skorpiona i kiedy wypływają różnego rodzaju obawy, lęki, tęsknoty, pragnienia, um, ból z przeszłości, traumy, to czy te lęki, które wypływają, czy one, wiecie, czy, czy ja teraz mam się czego bać? Bo jeżeli w mojej przeszłości wydarzyło się coś traumatycznego i to jest zapisane w mojej pamięci komórkowej, i ja to widzę, ja to dostrzegam i ja idę się z tym spotkać po to, żeby to ukochać, po to, żeby to transformować, To jest jedna rzecz, ale nasz księżyc to jest nasze poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego, to jest nasza podświadomość i tu, tu nie ma rozsądku. To jest po prostu nasza reaktywna część, która reaguje na pewne sytuacje. Więc czy, czy ja teraz mm, mam się czego bać? Jak wygląda moja rzeczywistość, rzeczywistość teraz? Czy jestem w jakiejś zależności tylko dlatego, że się boję, ale to nie jest, wiecie, ten, ten lęk mm, nie jest racjonalny teraz. To nie jest dobre słowo w moim poczuciu wobec lęku, bo jeżeli się boimy, to się boimy, ale w każdym razie, czy ja mm, naprawdę mam się czego bać teraz? Tak? Bo może teraz już potrafię o siebie bardziej zadbać, na przykład, bo mam już pewnego rodzaju doświadczenie. Um, więc jeśli tkwię w jakichś układach, w jakiejś wspólnocie, w jakiejś zależności z lęku, to ta pełnia to jest doskonały czas, ażeby to zobaczyć, ażeby się z tym spotkać, ażeby poznać, że być może um, sytuacja się zmieniła, że być może um, moja, moje potrzeby się zmieniły, być może zmieniły się moje wartości. E, ta pełnia z tym zaćmieniem, ona jest przede wszystkim w moim poczuciu o potrzebie zaopiekowania się sobą, zadbania o siebie, postawienia siebie na pierwszym miejscu i zobaczenia swoich wartości, tego, co cenię ja, tego, co jest cenne i wartościowe dla mnie, czego potrzebuję ja jako jednostka. Um, a także spotkania z lękiem i z um, bólem z przeszłości, po to, żeby móc to transformować, po to, żeby móc to uzdrawiać, po to, żeby móc um, wzrastać, żeby móc bardziej dotykać swojej mocy, a jednocześnie, żeby nasza dusza mogła powiększać swoją świetlistą tkankę, bo tak się wydarza, kiedy transformujemy nasze, nasze zranienia. Bo powiedziałam Wam już to, co chciałam powiedzieć. Um, myślę, że już, już wystarczy. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, za to, że mogę tutaj przyjść i się z Wami podzielić swoją perspektywą. Życzę Wam pięknej pełni, życzę Wam pięknych spotkań ze sobą. Te wszystkie blokady, które w nas są, czekają na nas, tylko na nas. I tylko my możemy zejść do naszego podziemia i ukochać te miejsca, które zostały zranione. Ściskam Was mocno. Zapraszam oczywiście na sesję, zapraszam oczywiście na moje social media. Na Instagramie zna- znajdziecie mnie jako Esencja Mnie. Jestem też na Facebooku e, jako Iza Gazałka. <laughs> E, zapraszam też na moją stronę esencja mnie kropka p l, na Spotify. Em, tam jestem też jako Esencja Mnie. Tak. Wszystkiego dobrego dla Was. Buziaki.